Hanna Gołaszewska, Praga Południe. Ja chciałam powiedzieć o czymś, co zauważyłam, jeśli chodzi o podejście ludzi, którzy są poza kodem do tego, co się dzieje. Mianowicie takie poczucie pewnego zniewolenia. PiS mówi w ten sposób: zostaliśmy wybrani, teraz my rządzimy, dajcie nam rządzić, suweren nas wybrał i tak dalej. Ludzie mówią w ten sposób: wybraliśmy rząd, musimy się z tym pogodzić. Pierwsza rzecz to taka, że trzeba by spróbować przekonać innych, i myślę, że właśnie jest to rola KOD-u, do tego, żeby przestali myśleć o rządzie jako o kimś, kto nami rządzi, tylko kto zarządza krajem i żeby ludzie czuli się, że mają na to wpływ i mogą to zmienić. To też jest, trzeba by o tym zacząć mówić, a w przyszłości zmienić konstytucję, żeby wprowadzić możliwość odwołania poprzez naród rządu i zarządzenia nowych wyborów poprzez, wprowadzić mechanizm, przepraszam, nie, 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 ale to nie teraz, ale wtedy, kiedy już będzie taka możliwość. Chodzi o to, żeby wszyscy mieli poczucie, że mają na to wpływ, że jeżeli wygrała jakaś koalicja, zaczęła rządzić w sposób, który jest niezgodny z tym, co obiecała i tym, czego się wszyscy spodziewali, że metodą że istnieją w różnych krajach sposoby, które pozwalają na zmianę, na przykład Szwajcaria ma możliwość zrobienia plebiscytu i zmiany konstytucji. Trzeba zebrać odpowiednią ilość przepisów, ilość podpisów i żeby to było automatyczne, żeby rzeczywiście naród miał prawo decydowania o tym, co się dzieje.
Ja nie wierzę w to, żeby można było napisać prawo, które nas zabezpieczy przed złą wolą ludzi. Bo każde prawo, jak widać zresztą dzisiaj, można złamać i go nie przestrzegać. I zawsze ktoś musi wykonywać i zawsze to będzie rząd, który będzie wykonywał postanowienia prawa, postanowienia konstytucji czy ustaw. Więc wystarczy, że rząd nie zwoła referendum, nawet jeżeli będzie liczba podpisów odpowiednia i co zrobimy? Ale to ktoś musi, tak? I ten ktoś może tego nie zrobić, tak? Nie ma metody, obywatele nie zwołają referendum, obywatele nie zwołają komisji wyborczych, czy nie wydrukują kart do głosowania i tak dalej. Nie da się zabezpieczyć demokracji za pomocą prawa wyłącznie. To jest pewna umowa społeczna, to jest porozumienie, zgoda, żeby wszyscy Będziemy, kultura przestrzegania prawa, tak? Tego się nie da zapisać i zadekretować. Ja wczoraj się spotkałem z dwoma byłymi przewodniczącymi Komisji Konstytucyjnej i żeśmy doszli do wspólnego wniosku, że w zasadzie nie ma wiele do zmieniania w tej konstytucji. Ona jest niezła, być może jest mało używana, no to, <laughs> ale na pewno ma większość tego, co jest tam zapisane, jest dobra. No oczywiście w tej chwili w ogóle nie jest czas na to, żeby myśleć o zmianie konstytucji, bo nie warto otwierać puszki z Pandorą, tak jak to było. Ale ja nie sądzę, że, znaczy nie da się zabezpieczyć, tak? Znaczy jestem głęboko przekonany, że to jest wyłącznie edukacja i przekonywanie ludzi i tworzenie mechanizmów, tak zwanych po angielsku się mówi checks and balances, różnych takich mechanizmów wzajemnej kontroli, współpracy, wymuszających równowagi pewne między różnymi siłami. Co tutaj oczywiście podstawą jest trójpodział władzy, który w tej chwili w Polsce został zniszczony. Chwilowo mamy być może dwupodział władzy, ale już też nie do końca, bo władza wykonawcza i ustawodawcza są kierowane przez jednego prezesa, a władza sądownicza niedługo też być może będzie, tak, jeżeli się uda wykonać pewne plany, programy, które teraz są podejmowane.